Kalafior, słodzik, kostki lodu ser łaj, truskawki, guma ksantanowa, czyli najważniejszy składnik. No i super blender. Tutaj rozpuszczamy. Oj, kurwa za dużo. These ambitions and all these dreams for stuff that I wanted to do, and for whatever reason now, I like, started studying trigonometry again, right? And I'm going through my whole day.